Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski. Jest 5 kwietnia 2024 roku. Zapraszam na 207. Farmaceutyczne podsumowanie tygodnia, a dzisiaj w programie. Od 1 maja nowy pilotaż w polskich aptekach. Dłuższy okres przejściowy na e-recepty roczne. Mniej kar dla aptek za realizację recept. Zmiany cen w aptekach od 1 kwietnia. Rekordowa refundacja leków recepturowych. Ministerstwo Zdrowia oddało do konsultacji publicznych projekt rozporządzenia w sprawie programu pilotażowego opieki farmaceuty sprawowanej nad pacjentem w zakresie zdrowia reprodukcyjnego. To kolejny pilotaż tego typu po zakończonym w ubiegłym roku pilotażu przeglądów lekowych. Resort Zdrowia w uzasadnieniu projektu wskazuje zresztą, że w dużej mierze opiera się on na rozwiązaniach przetestowanych w pilotażu koordynowanym przez profesor Agnieszkę Neumann-Potrzaskę. Nowy pilotaż ma ruszyć od 1 maja. Jak wynika z projektu, pilotaż będzie realizowany w aptekach, które wyrażą taką chęć i spełnią odpowiednie warunki. Jednym z nich jest brak toczącego się postępowania o cofnięcie zezwolenia na prowadzenie apteki. Apteka będzie musiała też posiadać możliwość wydzielenia przestrzeni zapewniającej minimum dyskrecji w rozmowie z pacjentką i farmaceutą. Takie apteki podpiszą umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia na udział w tym pilotażu. Co istotne, czynności związane z pilotażem w aptece będzie mógł wykonywać wyłącznie farmaceuta z co najmniej roczną praktyką w zawodzie. W ramach pilotażu farmaceuta będzie przeprowadzać wywiad z pacjentką. W jego trakcie ustali przyczynę zasadności wydania jej antykoncepcji awaryjnej. W przypadku ryzyka wystąpienia nieplanowanej ciąży farmaceuta na podstawie recepty farmaceutycznej będzie mógł wydać preparat octanu uliprystalu. Za każdy wykonany wywiad, zakończony lub niezakończony wystawieniem recepty farmaceutycznej, podmiot prowadzący aptekę otrzyma od NFZ wynagrodzenie w wysokości 50 zł. Jeśli chodzi o pacjentki, które będą mogły korzystać z programu, to obejmie on Polki, które ukończyły 15 rok życia. Co istotne, pacjentka nie będzie mogła skorzystać z programu częściej niż raz na 30 dni. O szczegółach programu piszemy więcej na portalu mgr.farm. Zachęcam do lektury artykułu na ten temat.
Od 1 kwietnia lekarze mieli wystawiać e-recepty roczne według nowego schematu dawkowania umożliwiającego automatyczne wyliczenie ilości leku do wydania w aptece. Ministerstwo Zdrowia postanowiło jednak przesunąć ten termin do 8 maja. Przypomnijmy, że od 1 marca system informatyczny P1 powinien obliczać ilość leku, jaką należy wydać pacjentowi w aptece w przypadku e-recepty, na której przepisano terapię trwającą co najmniej 120 dni. A dokładniej system ma dokonywać wyliczeń dotyczących określenia 3/4 okresu, po którym możliwe jest wykupienie kolejnej porcji leku z recepty. Problem jednak w tym, że aby system mógł odpowiednio przeliczyć dawkowanie leku i podać informację pracownikowi apteki, recepta musi być wystawiana w odpowiedni sposób. Lekarz musi zastosować nowy schemat dawkowania, co wymaga odpowiedniego dostosowania oprogramowania gabinetowego. Początkowo Ministerstwo Zdrowia dało lekarzom czas do końca marca na wystawianie recept według nowego schematu dawkowania. Ostatecznie jednak ten okres przejściowy wydłużono do 8 maja. Do tego czasu do aptek mogą więc trafiać roczne recepty, w przypadku których system nie będzie mógł przeprowadzić odpowiednich wyliczeń. Zgodnie jednak z zapewnieniami Ministerstwa Zdrowia, w takich sytuacjach pracownik apteki nie musi tego robić. Pozostajemy w temacie e-recept rocznych. Pod koniec marca do konsultacji publicznych trafił bowiem projekt rozporządzenia, które ma znieść odpowiedzialność aptek za nieprawidłowe wyliczenia ilości leku, jaką powinien otrzymać pacjent z takiej właśnie recepty. Przypomnijmy, że od 1 marca zadanie prowadzenia takich wyliczeń przejął system P1, jednak wcześniej, od 1 listopada ubiegłego roku, robili to pracownicy aptek. Było to ogromne wyzwanie, szczególnie że pojawiały się różne interpretacje przepisów w tym zakresie. Dlatego też dobrą wiadomością jest projekt zmian przygotowany przez Ministerstwo Zdrowia, a zakłada on, że ewentualne naruszenie przy realizacji recepty i przepisu dotyczącego 3/4 nie stanowi okoliczności, za którą odpowiedzialność ponosi podmiot prowadzący aptekę lub punkt apteczny, czy też osoba realizująca receptę. W konsekwencji zmian Narodowy Fundusz Zdrowia nie powinien oceniać kwestii prawidłowości realizacji recept w tym zakresie. Co istotne, dotyczy to wszystkich recept zrealizowanych w aptekach i punktach aptecznych od 1 listopada. Innymi słowy, jest to swoista abolicja działająca wstecz. Warto jednak zwrócić uwagę, że dotyczy ona wyłącznie artykułu 96a ustęp 7aa prawa farmaceutycznego, a więc wyliczeń okresu 3/4, po którym pacjent może przyjść po kolejną porcję leku z e-recepty rocznej.
Od 1 kwietnia w polskich aptekach zaszło sporo zmian, jeżeli chodzi o ceny leków, ale i nie tylko. Oczywiście w pierwszej kolejności od 1 kwietnia zaczął obowiązywać nowy wykaz leków refundowanych. Już samo to oznaczało zmianę wysokości odpłatności za blisko 2000 różnych pozycji z tego wykazu. Jednocześnie 72 produkty utraciły refundację. Nowością od 1 kwietnia są natomiast dwa nowe wykazy tzw. polskich leków. W pierwszym znalazło się 331 produktów wytwarzanych w Polsce lub wytwarzanych z substancji czynnej wyprodukowanej w Polsce. Leki te objęte są dodatkową 10% zniżką dla pacjentów w aptekach. W drugim wykazie znalazły się 24 leki, które są wytwarzane w Polsce z wykorzystaniem substancji czynnych wyprodukowanych na terenie naszego kraju. W ich przypadku dodatkowa zniżka dla pacjenta w aptece wynosi 15%. To jednak nie jedyne zmiany cen, jakie czekały na pacjentów od 1 kwietnia w polskich aptekach. A to dlatego, że tylko do 31 marca obowiązywała zerowa stawka VAT na produkty spożywcze. Przywrócenie na nie stawki 5% oznaczało także podwyżki w aptekach na suplementy diety, dietetyczne środki spożywcze specjalnego przeznaczenia żywieniowego i medycznego oraz środki spożywcze wzbogacone. Narodowy Fundusz Zdrowia opublikował niedawno wydatki na refundację leków w całym 2023 roku. W zestawieniu tym znalazła się także informacja na temat leków recepturowych. Okazuje się, że w ubiegłym roku NFZ na refundację receptury aptecznej wydał rekordową kwotę ponad 750 milionów złotych. To o ponad 200 milionów złotych więcej niż rok wcześniej. Przypomnijmy, że w 2022 roku fundusz na refundację leków recepturowych wydał niecałe 550 milionów złotych. Ogromna kwota refundacji receptury aptecznej w 2023 roku jest prawdopodobnie związana z wysoką inflacją. Nie bez znaczenia były jednak też zapowiedzi i działania Ministerstwa Zdrowia, których celem było ograniczenie wydatków na ten cel. Przypomnijmy, że wraz z dużą nowelizacją ustawy refundacyjnej wprowadzono tzw. kaganiec marżowy, a z kolei od 1 stycznia tego roku obowiązują limity refundacji składników receptury. Oba te mechanizmy powstały po to, by zmniejszyć wydatki NFZ na recepturę apteczną i zlikwidować patologie, które funkcjonowały w tym obszarze i prowadziły do wyłudzania refundacji. Wiele wskazuje na to, że część uczestników rynku jeszcze przed wejściem tych nowych przepisów zapewne postanowiło wykorzystać ostatni moment, by na recepturze zarobić. Jest bowiem niemal pewne, że od tego momentu, ze względu na kaganiec marżowy i limity refundacji składników receptury, wydatki NFZ na refundację leków recepturowych nie będą już tak wysokie jak do tej pory.
I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego i farmaceutycznego zapraszam na portal mgr.farm, gdzie codziennie przygotowujemy nowe doniesienia na temat tego, co ważnego dzieje się na polskim rynku aptecznym i rynku farmaceutycznym. Zachęcam także do czytania naszego magazynu dwumiesięcznika online mgr.farm, który dostępny jest na stronie mgr.farm/magazyn całkowicie bezpłatnie. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program już za 2 tygodnie.